Nastąpiła zmiana planów. Mam dorobiony taki element. To jest kość zawieszenia. Ona jest na śrubie rzymskiej. Teraz pokręcając tym elementem zmienia mi się długość, a tym samym wysokość całego zawieszenia. I po prostu będę to montował zamiast oryginalnej kości, która łączy tutaj kiwak z silnikiem w sumie, z silnikiem z ramą. Zamiast takiego zwykłego łącznika aluminiowego, który nie ma, po prostu ma stałą długość. To ja mam tutaj regulację długości tego łącznika. Poprzedni był z aluminium, ten jest ze stali. Wytrzymałość myślę, że będzie lepsza. Podniosłem o mniej więcej osiem milimetrów w tej chwili, a w każdej chwili mogę jeszcze podkręcić śrubę dosłownie. I oczywiście obniżyć też mogę.